Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Otworzymy sobie paczkę z bohaterem F U T. No zobaczcie, kogo trafiłem. Nie pokażę wam tego już teraz. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, wbić na TikToka, Instagrama, Facebooka, żebyście wszędzie byli, żebyście wiedzieli, co się dzieje. I jest mała niespodzianka, która będzie na końcu tego materiału. Zostańcie do końca. Może nie niespodzianka, ale zapowiedź niespodzianki. Także serdecznie was zachęcam do tego, żebyście zostali do końca tego materiału i wbili na wszystkie social media, które są w opisie. I nie przedłużając, życzę wam miłego oglądania. Rozegrajmy sobie pierwszy mecz w Division Rivals. Zobaczymy, jak pójdzie.
Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz.
Dobra, jest pierwszy przeciwnik w tym odcinku. Zobaczymy, czy uda nam się uratować tego boosta i z nim jeszcze chwilę zostać, czy nie.
Aubameyang dogrywa na dobie.
Jest jeden do zera, dziesiąta minuta meczu. Haaland, bardzo ładnie.
Strzela.
Uderzenie po ziemi, nie mogło nie wejść.
No i
I jest bramka, jaki gol od poprzeczki, pięknie! Haaland i mamy chyba rage quita. Tak jest, mamy pierwsze zwycięstwo z buścikiem. Bardzo dobrze. Kurczę, ale sobie strzelił fajnie. Coś pięknego. No i mamy checkpoint. Dodatkowy checkpoincik. No fajnie. Może się uda jakimś dziwnym trafem wejść do drugiej ligi, chociaż nie, na to bym się nie nastawiał. Nie ma sensu tak naprawdę.
witajcie.
Jedziemy kolejny mecz.
Taki dzień jak ten.
Zobaczymy, jak się potoczy.
Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz jak ta pogoda.
Obyśmy wygrali. Potrzeba czterech zwycięstw.
Na stanowisku komentatora w składzie.
O Jezu, ten Haaland.
Podanie dociera do Raheema Sterlinga.
I jest jeden do zera! Tak jest! czterdziesta druga minuta. Sterling.
W efekcie tracą czas i energię.
Ale brama.
I spokojnie, nie musiał się wysilać.
Jest! Samobój! Co chłop zrobił najlepszego? No dobra, jest dwa jeden. O to chodziło. Nie! Nie! Kurde! Dwu... dziewięćdziesiąta minuta meczu, no. No i cóż, remis dwa do dwóch. No okej, no nie strzeliliśmy bramki sami tej drugiej, więc wyrównało się to jakoś. Szkoda. Tracimy boosta, to najgorsze. No tak.
Witamy Państwa serdecznie.
Mamy kolejne spotkanie. Ukraiński Juventus. Jedziemy. Jaki skład?
Wspólnie.
No na razie Liga Włoska, Hiszpańska, Angielska. No, trochę pomieszana Del Piero. Dobra, jedziemy.
Jacek Laskowski. Trafiłby do siatki. Ten pech nie podciął im.
Mamy jeden do zera, bardzo ładnie. trzynasta minuta. W końcu, no po tylu strzałach.
O, głupi błąd przy tym wyprowadzeniu piłki.
I dwa do zera, bardzo ładnie. Szybka akcja. Błąd bramkarza, wykorzystujemy to.
Uwaga, czy teraz będzie
No i tracimy bramkę po błędzie obrońcy. Tragedia.
pole karne, głęboko teraz?
Jest trzy do jednego. Cóż, udało się. Mamy rage quit? Mamy rage quit, mamy zwycięstwo, bardzo dobrze. No i dobra, zostały trzy mecze. Trzy mecze potrzebne do tego, żeby osiągnąć sukces.
Witamy Państwa.
Mamy kolejnego przeciwnika. Veni Vidi Vici. Dobra, jaki masz składzik, koleżko?
Czekało nas na murawie. Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski.
Mhm. Mhm. No jest okej.
Ja nazywam się tej sytuacji. Oj,
Uderz! Jest jeden do zera! Bardzo ładnie. Kolejny błąd bramkarza, wykorzystał to. Park, bardzo dobrze.
piłka trafia do Haalanda.
Strzelił to Benzema! Z niczego taka bramka. Ładny gol. I Haaland! Aj, myślałem, że przeleci nad nim ta piła.
Szansa, czy przełamie?
Mamy dwa do jednego. Znowu to samo zrobił. Kurde. No jednak błędami da się mecz wygrać.
Piłka trafia do Haalanda.
Uderz! Jest trzy do jednego. Bardzo dobrze.
Ostre, twarde, skuteczne wejście. Teraz
I jaka brama! cztery do jednego. Valverde!
różnicą trzech.
No pięknie, pięknie. Nie zabierze nam tego już. I mamy pięć do jednego. Werner wchodzi, strzela bramkę. Już nie jest gość w stanie tego wygrać i pewnie wychodzi z meczu. Tak jest, dzięki kolego za grę. Mamy kolejne zwycięstwo. Brakuje dwóch zwycięstw i wracamy z boostem chyba. O ile się nie mylę. Mamy boost, bo wygraliśmy dwa mecze teraz pod rząd. Tak jest, mamy z powrotem boosta. Dobra, gramy kolejny mecz. Dobra, kto tym razem? Czy los będzie dla nas łaskawy?
Spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie.
Zobaczymy, kogo tutaj trafimy. Junior. Jak jest składzik?
A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Bennacer Renato, James Chiesa. Uhuhu. Bogato.
Może im
I jeden do zera. Pięknie. Auba sobie sam poradził w tej sytuacji. dwudziesta minuta, wychodzimy na prowadzenie.
Aubameyang.
Oj, no bardzo brzydki faul.
I oczywiście rzut wolny.
Za lekko chyba. Jest bramka! Jest brama, jaka brama! Aubameyang, cudowny gol!
Podanie do Parka.
I trzy do zera, ale go deklasujemy. dwudziesta piąta minuta, mamy rage quit. I proszę bardzo, siwy Bajerant, pozdrawiam cię kolego serdecznie. No i tak jest. Trzy piękne bramki, piękny hat-trick. Jak to uderzył z poprzedniej kamery, nie było tego dobrze widać. Podkręcił, no bramkarz nie miał żadnych szans. Mamy kolejny checkpoint, chcąc nie chcąc, dobijamy do drugiej ligi. Zostało ostatnie zwycięstwo, którego potrzebujemy do tego odblokować ulepszone nagrody. Zobaczcie sami, co tutaj się wydarzyło. Jedziemy równo z tymi, z tym boostem i z tą trzecią ligą. Dobra, spróbujmy.
Serdecznie
Cóż, moi drodzy, to jest ostatni mecz, który brakuje, brakuje nam do tego, żeby zdobyć ulepszone paczki.
mówi do
Miejmy nadzieję, że go wygram.
ze mną Jacek Laskowski. Zaraz zacznie się rywalizacja w ramach Division Nasz powtórek w przerwie.
Zobaczymy. No jest ok, skład jest ok.
Oby udało się powtórzyć tę interwencję.
I park! jeden do zera, bardzo ładnie wychodzimy na prowadzenie w piątej minucie.
Akcja toczyła się dalej, dopiero teraz ma okazję. Aubameyang
I mamy dwa zero, bardzo ładnie, bardzo ładnie, Aubameyang.
do siatki. Piłka trafia do Haalanda. Czy Aubameyang
I mamy trzy do zera, mamy Rage Quit i mamy zwycięstwo, to, którego nam brakowało. Oczywiście, że tak, trzeba się cieszyć z tego, że wygraliśmy. Tak, boosta straciłem, niestety straciłem, no ale cóż. To jest mało istotne w tej chwili. Tak więc możecie zobaczyć, wbiliśmy ulepszone nagrody, tak jak Wam zresztą obiecywałem, że wbijemy te nagrody. Cóż, dodatkowe karty wpadają na nasze konto. Lee Dong-jun, jeśli dobrze to wymawiam, wpada na nasze, do naszego klubu, więc jak najbardziej na plus, na pewno się przyda. I dodatkowo odbieramy nagrody za trzydziesty poziom. Ja już się wcześniej zastanawiałem, kogo tutaj wziąć i wydaje mi się, że jeśli będzie jakieś, jakieś zadanie, w którym będą potrzebne te karty, żeby rozgrywać jakieś mecze, no to chyba to jest najrozsądniejsza decyzja. Poza tym to jest karta i tak osiemdziesiąt cztery, więc pewnie i tak ją w końcu przepalę. Odbieramy kartę, tak jest, za trzydziesty poziom. No i mamy to, mamy to. Jest i on. Co prawda te nagrody to jest trochę pic na wodę, nie? trzydziesty poziom, wbijania tyle czasu i dostajemy takiego Jaśka. Patrząc na to, jakie już są karty dostępne, no to to, to jest kpina. Słuchajcie, robimy sobie ulepszenie bohatera F U T. Zobaczymy, może trafi się jakaś fajna karta Hero. Oby. Najlepiej jakby to był Toure, no ale wiadomo. Pierwszy składzik przepalamy. To będzie coś takiego. Okej, pierwsza paka jest. Mamy również drugi skład. Przepalamy coś takiego, no są to karty głównie niewymienne, więc tak naprawdę dużo nie tracę. Tym bardziej, że mam duplikaty na liście transferowej i fajnie by było się tego pozbyć. No poza De Vrijem on jest wymienny. Trafiliśmy go za z paczki Team of the Week Premium, tak więc przepalamy go i święty spokój, nie muszę oddawać innej karty osiem sześć. Kończymy to. Kończymy to S B C. Tak jest. I mamy podstawowe ulepszenie bohatera F U T. Oby tutaj ktoś był. Słuchajcie, ja wiem, że ja nie mam totalnie szczęścia do tych paczek. Totalnie. Ale może los się uśmiechnie do nas tym razem. Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Paczka bohaterów F U T. Zrobiłem dodatkowo jeszcze kilka S B C. Te dwie paczki są za bohatera F U T. Mamy złotą paczkę rzadkich kart za wczorajsze S B C. Paczka bohatera F U T. Mamy piłkarza z Brazylii, Argentyny albo Hiszpanii osiemdziesiąt trzy i tutaj to samo Francja, Anglia albo Niemcy też osiem trzy. Może tutaj ktoś będzie, patrząc na wasze trafy, no niektórym się udało coś tutaj trafić. No wiecie, jak to u mnie jest, nie? Będziemy mieli pewnie dwie karty osiem trzy i na tym się skończy. Może osiem cztery.
Zobaczymy. W każdym razie to by było na tyle, jeśli chodzi o te paki. Przejdźmy może do pierwszej i zobaczmy, co tutaj poleci. To są na szczęście paczki wymienne, jak i ta złota paczka rzadkich kart za wczorajsze S B C, więc w razie czego, gdybyśmy trafili duplikat, co jest bardzo możliwe i bardzo prawdopodobne, damy go na listę transferową. Przejdźmy do pierwszej. Ok, coś tam będzie, jakieś osiem trzy może. O proszę, David Silva, fajnie, karta osiem trzy, przyda się. No i cóż, Rodrigo, nic poza tym nie ma ciekawego. Dobra, jedziemy kolejną. To jest za drugie S B C o bohatera F U T. Wow, nie dało. Dało, nie? Potwornie dało. <laughs> Jedyna rzadka karta i tą rzadką jest srebrna karta. Cudownie. Dobra, teraz weźmy może złotą paczkę rzadkich kart i później otworzymy te trzy pozostałe. Dobra, pokażcie, co tu mamy, co my tu mamy. No, coś tam będzie, ale Brazylia, środkowy na Roberto Firmino. No i spoko, osiem trzy. No istna tragedia. Nie ma wyjścia, trzeba brać co jest. Zawsze mogło być gorzej. Dobra, teraz otworzymy dwie paczki po osiem trzy plus. Zacznijmy może najpierw od tej gorszej. Brazylia, Argentyna i Hiszpania. Kogo mamy? Kogo my tutaj mamy? Z Hiszpanii środkowy pomocnik, no i Soler. Niestety. Mówiłem, że będzie osiem trzy. Mówiłem. No i zostały dwie najlepsze paczki. Tutaj liczę na Francuza. Wiecie kogo, ale wiadomo jak będzie. Kogo my tutaj mamy? Niemcy, no tak, bramkarz. Baumann, super, warto było. Większość z was chyba Baumana trafiała, nie? Najważniejsza paczka z tych wszystkich. Paczka z bohaterem F U T. Oj, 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 sprawdźmy, sprawdźmy, kto tam będzie. Dajcie coś, dajcie coś, proszę, proszę, Francja, proszę, Francja. Korea, Park Ji-sung! I co teraz? Ale tragedia. Słuchajcie, jestem załamany. Al-Jaber nawet byłby lepszy. Ważne, żeby to była karta, która zostanie w składzie. A teraz muszę ją o coś przepalić. Cóż, robimy João Mario. Muszę jakoś przepalić Park Ji-sunga, strasznie mi go szkoda. No ale nie ma wyjścia, no co. Niestety. Tragedia, naprawdę tragedia traf. Tyle paczek, tyle kart poszło na to, tyle foderów fajnych. Zróbmy jeszcze osiem dwa i mamy z głowy. Przepalamy ostatni skład, to João Mario. Otworzymy sobie jeszcze dwie paczki za niego. No tak, udało się zrobić tego jegomościa. Udało się go zrobić. Fajnie, bo osiem siedem karta. Może się do czegoś przydać. Oby. No, dlaczego nie mamy takich trafów w paczkach? Takich specjalnych kart. Tylko wszystko, kurde, musimy sobie sami zrobić. No dobra, jest i on. Jest i on. A to duplikat. Dobra. Okej. No dobra, otwórzmy te nieszczęsne paczki.
Tutaj nic. No nic, no nic, wiadomo, że nic. No i mała paczka piłkarzy Elektrum. Tutaj wiadomo, że też nic nie będzie. Wow, cudownie. Libertadores. Okej. Cóż, moi drodzy, serdecznie Wam dziękuję za to, że wytrzymaliście ze mną do samego końca w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli jeszcze tego nie robicie, lajka, komentarz, żebyście wbili na mojego TikToka, żebyście wbili na Instagrama, Facebooka, zostawili wszędzie lajka, ponieważ tam będziecie na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje u mnie i tym, co się dzieje w Fifie, w naszym składzie wspólnym, którym rozgrywamy te wszystkie mecze. Także serdecznie Was zachęcam i proszę Was o to, żebyście tam wszędzie zajrzeli. Wszystkie niezbędne linki do tego macie w opisie. Niebawem, kochani, na kanale pojawi się konkurs. Konkurs, w którym będą fajne nagrody do wygrania. I jeszcze nie zdradzę Wam wszystkiego, co to będzie, ale wszystkie niezbędne informacje znajdziecie właśnie na Facebooku. Także, żeby wziąć udział w konkursie, musicie zalajkować kanał na Facebooku, to jest pierwsza rzecz. No i wiadomo, subskrybować kanał na YouTubie. Ale więcej Wam na tą chwilę nie zdradzę. Nagrody mam nadzieję, że będą naprawdę fajne. Będą ich aż trzy, czyli za pierwsze trzy miejsca. Będzie to najprostsze w świecie losowanie. Nie będziecie musieli tutaj nic robić, czy coś czegoś rysować, albo nie wiadomo co. Po prostu będzie trzeba być na Facebooku, żeby wiedzieć, o co chodzi. Więcej Wam nie zdradzę. Szczegóły już niebawem na profilu facebookowym, również na Instagramie. Także zapraszam Was do tego, żebyście tam wbili na TikToku, będziecie mogli zobaczyć, co jest do wygrania. Też niebawem, oczywiście nie będzie to teraz po publikacji tego materiału, ale już na dniach y, zobaczycie, co to będzie. Cóż, nie przedłużając, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli zostaliście do samego końca, to na pewno. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej.